Dobra, myślę, że coś płacą? Że coś jemną na koniec? Nie? Mogę już lecieć po szampana?
Minutę pod koniec, jak będzie minuta dasz.
Nie, no to już ten, ja już lecę.
Po szampana?
Kurwa, no nie wiem, stary, ja coś czuję, że go będę miał w ręce.
No idź po tego szampana. Ale strzep go, kurwa, strzep dziwkę.
Ja będę, kurde, strzepać to mogę konia, kurde.
Musisz... No kurwa, masz szampana strzepać. A ja sobie siądę na wygodniejszym, kurwa, fotelu.
Ja mam wrażenie, że go będę trzymał w ręku tego szampana i ktoś jebnie na koniec.
Oby kurwa nie. Bo uwierz mi, żebym chciał kurwa w końcu pojechać do Rybnika z ekipą i się najebać.
ROBERTHG. Nu czy dawać, czy nie dawać, oto jest pytanie.
Roberto kurwa, wypierdalaj, daj mu spokój. Kochamy cię.
Kurde, jest ta minuta? Jest ta minuta.
Jak będziemy w Rybniku, mamy ci dać znać?
Dobra, puść mnie.
Spierdalaj na przesłał.
Koniec zaraz.
Kurwa!
Spierdalaj.
Spierdalaj!
Spierdalaj.
Będę czas doliczał.
Chuj będziesz!
Będę doliczał.
Spierdalaj! Tak to wypijesz, to cię puszczę.
PL.
Puśćcie sana szampan.
Wypij to na hita.
Nie no, bo mnie nie widać. Nie widać mnie.
Wypij to! To ci...
Zaraz to będę pił na hita.
Pij to!
Zaraz to będę...
Wypij to! Pij, pij, wypij to!
Nie piję tego, bo się...
Masz to wypić!
Nie będę dzisiaj, bo...
No masz to wypić!
<laughs>
Nie! Nie dyskutuj, masz to wypić! Wtedy cię tu do nędzy puszczę, bierz to!
Dalej.
Bierz to!
Czekaj.
Co kurwa, czekaj, pij to i mnie nie wkurwiaj. Jak będziemy...
Wypierdalaj.
お前はもう死んでいる。何？
Wypierdalaj.
Fuck you! Koło moje ucho, kurwa jeba!
Kurde. Nie, donate.
Babo.
No nie sądziłem, że doczekam końca tego streama.
No mocniej, kurwa!
Szacun Wini.
Czekaj, bo ja chcę komputera zalać.
Do góry tak!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, kurde, 2, 1.
Do góry! No bij go do góry! Czekaj, stój!
Dobra, koniec, koniec, nie ma żadnego donate'a. Nie ma żadnego donate'a. Puszczaj to. Już? Już mogę?
Od dołu, kurwę! Tak!
<laughs> Kurde.
Mocniej, mocniej z tym, kurwa, tak! Dawaj, kurwę!
Czekaj, no.
Teraz!
Uwaga. Jest, kurde! <laughs> Doczekał się!
Debil! Pij! Chruśniem bałuśniem!
Może scenę zmieńmy.
Strażnik. ROBERTHG.
Masz Klaudię na tym?
Kurwa.
Na Messengerze?
Też?
Gratuluję
Pierdolę twojego szampana.
XD psycha jak bardzo sitting od 1 do 10. Cuba. Koniec au.
Koniec.
Ja pierdolę, ile dni?
Jak się z tym czujesz?
Kurwa, trzeba posprzątać. <laughs>
Angielski. Jest wolny.
O ludzie. A się ludzie zdziwią, jak wstaną rano.